Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Bardzo serdecznie Państwa witamy. Ksiądz Tomasz.
Sławek Sidorek.
Zapraszamy na kolejną rozmowę z wiarą o finansach.
O finansach.
Właśnie. Drodzy Państwo, w ubiegłym tygodniu mówiliśmy o metodzie, o metodach prowadzenia budżetu. Polecaliśmy taką prostą metodę kopertową, żeby, żeby opisać koperty, na co wydajemy nasze środki finansowe. Wspominaliśmy o arkuszach, które są dostępne na stronie Kompasu, które jakby gotowe będąc, no, służą do wypełniania, ale wspominaliśmy też, że można skorzystać chociażby z, z tak zwanych subkont i tam planować, zwłaszcza wydatki okresowe, sezonowe, tam gromadzić środki.
Tak, można używać. Bankowych, tak.
Te, te wszystkie metody można też, myślę, opracować dość łatwo jakąś własną metodę.
Dokładnie, to jest to, co najlepiej nam pasuje, nie? To nic na siłę. Nie, nie róbmy z tego nie wiadomo czego, żeby się jakoś nie zrażać specjalnie, że budżet, nie wiadomo co, musimy tam jakieś prowadzić, arkusze, zapisy i tak dalej. Każdy niech sobie dopasuje po prostu to, co, to, co jest mu wygodne. Asia do tej pory, moja żona lubi, lubi to spisywać na, na zrobionych ręcznie tabelkach, więc to też jest jakaś metoda, żeby sobie po prostu paragony przepisywać do, do jakiegoś zeszyciku czy, czy jakiegoś, no, jakiejś płachty papieru.
Mhm.
A ja to potem przeklepuję, więc bo ja wolę tak. Nie? Także każdy, każdy...
Ale wszystko to, obojętne jaką metodę byśmy stosowali, tą znaną, proponowaną bądź przez siebie opracowaną, zawsze trzeba to robić w wielkiej wolności, powiedziałbym, od tak, bo, bo inaczej <laughs> można naprawdę nabawić się takiego skrupulanctwa I, i wtedy, no wtedy właściwie efekt, którego się spodziewamy, właśnie żeby traktować dar Boży jak dar Boży, a, a nie kurczowo patrzeć na niego i obliczać, no może, może nie nastąpić.
Mhm. Dokładnie, żebyśmy się z tym dobrze czuli po prostu, nie? Dokładnie.
Nie? Ta wolność w czynieniu, w robieniu budżetu, ona, ona płynie z tego, jaką mamy wolność w stosunku do w ogóle rzeczy, ale, ale wolność też w stosunku do, do siebie, do innych, do Pana Boga. Musi być też ta wolność finansowa, prawda?
Dokładnie.
Bo, bo inaczej <clears throat> możemy się stać, będąc posiadaczami, możemy stać się niewolnikami posiadania i to tak, ale to tak następuje tak szybko i w pierwszym momencie bezboleśnie.
A to już niedobra droga. Mhm.
<laughs> Potem, potem kłopot.
Dokładnie. Tak po cichutku. <laughs>
Wspomnieliśmy też o, o powiedziałbym, jakiejś nadwyżce która no, coraz częściej dla ludzi jest dostępna, prawda? Mamy środki, które są wolne, które jakby zostają nam w budżecie.
Mhm.
I te środki można spożytkować, no, powiedziałbym, w różnych celach. Na pewno warto zrobić sobie tak zwaną rezerwę budżetową.
Mhm.
Myślę, że rzecz niezwykle roztropna, dlatego że, no cóż, mamy powiedzmy szereg przewidzianych wypadków związanych właśnie z zakupem opału, tak jak mówiliśmy,
Mhm.
z ubezpieczeniem, z podatkiem, a więc wydatków, które się zdarzają w ciągu roku, które w jakiś sposób możemy przewidzieć, <clears throat> chociaż nie zawsze wysokość tych
Tak.
kwot do zapłacenia nam się da przewidzieć. Więc mamy, mamy właśnie zawsze ten margines, który musimy się liczyć. Ale są takie rzeczy i takie wydarzenia, które też nas będą kosztować. No, pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, no zachorujemy.
No tak, lekarstwa są kosztowne.
I, i nagle, nagle skąd?
No, takiej pozycji w budżecie możemy nie przewidzieć rzeczywiście, zwłaszcza że to jeśli to lekarstwo już jeszcze nie jest przez nas kupowane, bo na przykład, nie wiem, jest jakaś choroba, która trwa i, i, i z naszych rachunków jakby to już wyjdzie, że tak, tak, i kupujemy, nagła jakaś choroba, no to rzeczywiście czasami ten wydatek może zaboleć nasz budżet domowy.
Tak i są lekarstwa dotowane, tak? No.
I, no i potem on się troszeczkę zacznie nam chwiać. Nie? Ale jakaś awaria na przykład, nie? Czy to samochodu, czy jakiegoś sprzętu, A G D, R T V, to też są takie wydatki, których się nie spodziewamy na co dzień, nie przewidujemy ich.
I wtedy ta rezerwa budżetowa nas ratuje, jak, jak się ją da oczywiście stworzyć, bo, bo no, różnie bywa, my sobie zdajemy sprawę z tego, nie, nie rozpatrujemy wszystkich y, przypadków, raczej, raczej y, próbujemy y, zasugerować pewne rzeczy, które no, trzeba wziąć y, do myślenia, trzeba przemyśleć, czy jest to w ogóle możliwe.
Tak. Dokładnie. Mhm. Mhm.
Ale dla wielu ludzi jest to możliwe, dlatego wspominamy o tym. Ta rezerwa budżetowa, no jaka ona powinna być, no bo też trudno powiedzieć, bo to też zależy właśnie od przychodów.
Dokładnie.
Ale warto <clears throat> zawsze przynajmniej jakąś część tych darów, które otrzymujemy, dać do tej dwunastej, trzynastej <laughs> koperty z napisem tak.
No. Tak. Nazwijmy ją fundusz awaryjny. Znaczy tak, to kwota jest trudno do przewidzenia, ale, ale możemy spróbować złapać jakąś tą kwotę.
Z takiego doświadczenia naszego wynika, że pierwsza, która w jakiś sposób, chociaż minimalny, nam zapewni właśnie taką pomoc w razie nagłego przypadku, to jest tysiąc złotych. Taką, taką kwotę spróbujmy odłożyć na, na właśnie takie, takie awaryjne sprawy, na taki fundusz awaryjny. Jeżeli to się uda i, i te pieniążki tam będą sobie czekać na właśnie na taką czarną godzinę, tylko naprawdę czarną godzinę, nie żeby to korzystać z nich za każdym razem, jak coś nam się tam budżet nie, nie będzie spinał, bo to nie o to chodzi, bo za chwileczkę tę kwotę, że tak powiem, wykorzystamy i już jej nie będzie. To taki pierwszy krok to jest właśnie dobra kwota, żeby, żeby, żeby zacząć. Często pyta, padają pytania, no ale dobrze, no jak, jak to zrobić, skąd to wziąć? Jeżeli systematycznie i, i bardzo dokładnie będziemy sobie prowadzić właśnie nasze zapisy wydatków, to co wspominaliśmy już, czy będziemy zbierać te paragony, karteczki i tak dalej, to będziemy w stanie zauważyć, czy przypadkiem gdzieś nie przesadzamy w jakiejś pozycji. Na przykład, często się też zdarza, taką pozycją jest jedzenie na mieście, czy kupowanie gotowych kanapek. Proszę Państwa, to jest naprawdę bardzo drogie, jeśli popatrzymy na budżet rodzinny. Mam takie porównanie zrobione na blogu, zachęcam, żeby sobie przeczytać, ile kosztują kanapki zrobione w domu, a ile kosztują kanapki kupione. To są naprawdę przy naszej rodzinie potężne kwoty roczne, dochodzące do siedmiu tysięcy złotych, taka jest różnica. Więc jeżeli Państwo zastanawiacie się, skąd na fundusz awaryjny odłożyć, to, to, <laughs> tak, to trzeba rzeczywiście przejrzeć nasze wydatki, bo czasami się obkładamy takimi rzeczami, które do niczego nam nie są potrzebne, na przykład jakiś abonament telewizyjny, a na przykład nie mamy w ogóle czasu na oglądanie telewizji, albo siadamy wieczorem na godzinę.
To już się, już się znalazło. <laughs>
To już jest w ogóle bez sensu, bo płacimy tam trzydzieści, czterdzieści, nie wiem ile złotych, bo nie mam takiego abonamentu płatnego. I rzeczywiście z tego w ogóle nie korzystamy. Być może to jest na przykład za drogi abonament telefoniczny. Naprawdę można teraz sporo ofert znaleźć korzystniejszych i to też, to też się dzieje, bo, bo, bo można i negocjować z dotychczasowym dostawcą, czy szukać oferty u innego i o, być choćby o kilkanaście złotych obniżyć miesięczne rachunki, ale tu troszkę, tu troszkę, tu troszkę i rzeczywiście to się zacznie, to się zacznie zbierać i te pieniądze zachęcamy w pierwszej kolejności właśnie przeznaczyć na ten fundusz awaryjny, niezależnie w jakiej sytuacji jesteśmy, na przykład długu, żeby nie próbować jeszcze spłacać tego długu tymi pieniędzmi, ale zapewnić sobie właśnie takie, takie, taką awaryjną gotówkę.
Drugi poziom tej awaryjnej gotówki, jeżeli już dojdziemy do tego pierwszego symbolicznego trochę tysiąca złotych, to, to jest pensja miesięczna. Czyli jeżeli to jest powiedzmy, nie wiem, trzy tysiące, trzy tysiące pięćset, cztery tysiące, to do takiego próbujemy poziomu dojść, żeby jedna miesięczna pensja w tym funduszu awaryjnym była. No już super sytuacja jest, jak to będą trzy pensje, półroczna no to już jest rewelacja, a roczna no to już jest w ogóle super, a zwłaszcza dla tych z Państwa, którzy nie macie stałych dochodów, czyli nie wiem, na przykład to jest gospodarcza działalność jakaś, że jeden miesiąc jest lepiej, drugi miesiąc jest gorzej, jest sezonowość jakaś, tak?
No to tak. No tak, jest sezon, tak. Mhm.
Więc te półroczne, roczne w tym przypadku odłożone pieniądze naprawdę no, są takim buforem bezpieczeństwa bardzo dobrym, nie?
Znowu muszę wrócić do takiej, no powiedziałbym, prozaicznej sprawy. Tam, gdzie te dochody nie sięgają, powiedzmy, kwoty dwóch, trzech tysięcy, ale gdzie no, przychody, nie wiem, renty, emerytury są na, na poziomie tysiąca z jakimś okładem. No, ja myślę, że paradoksalnie właśnie ludziom, którzy mają tak niski dochód, oni jako, jakoś szybciej myślą o tym funduszu awaryjnym. I, i tak, tak.
Tak, ja tutaj za przykład podam moją mamę, nieżyjącą już, ale rzeczywiście w okresie tego mojego dorastania, no to, to w zasadzie rodzice już byli emerytami, bo ja się dość późno urodziłem i ta y, zapobiegliwość mamy naprawdę y, zawsze mnie fascynowała. Teraz jakby do tego wracam y, pamięcią, że mając niewiele, potrafiła odłożyć. Właśnie niedawno znaleźliśmy z siostrą gdzieś tam jeszcze, poszukując czegoś, taką kopertę, gdzie mama sobie zapisywała, ile do tej koperty odkładała. I przy tej niewielkiej emeryturze taty i mamy, ta kwota naprawdę tam była imponująca stosunkowo, tak?
Mm. No właśnie, ta kwota na fundusz awaryjny, tak jak to nazwaliśmy, ale gdy chodziło się do mamy, do babci, <laughs> właśnie z takimi dochodami, jeszcze potrafiła taka mama, babcia, czy dziadek, czy tata wysupłać coś na dar tak.
Mhm.
dla, dla syna, dla wnuczka.
Mhm.
No właśnie, kolejna, kolejna pozycja w budżecie, która nam tu pojawiła się trochę nieoczekiwanie. No właśnie, dar dla kogoś.
Pamiętam, jak już wspominamy rodziny moje, moich dziadków, jedni mieli wnuków niedużo, ale z drugiej strony rodziny, myślę tutaj o, o, o dziadkach ze strony taty, tych wnuków już było sporo.
Mhm.
No i jak odwiedzało się babcię, każdy wnuk coś dostał. To jest niesamowita właśnie rzecz, że, że w tych gdzieś tam niewielkich porponetkach, pularysach, <laughs> prawda, babci czy dziadka, zawsze się znalazł jakiś grosz na dar, na, na coś, co kogoś ucieszyło.
Mhm.
Myślę, że warto też o tym pamiętać, bo i to też jest do zaplanowania. Oczywiście może nie, wielkość tego daru to jest wielkość miłości i możliwości, <laughs> prawda?
Dokładnie.
Ale powinien być taki punkt, który w budżecie mamy. Prezent, dar, kieszonkowe, no nie wiem, jak to jeszcze nazwać.
Mhm. Tak, jeśli chodzi o, o, o prezent czy kieszonkowy, no to to są takie rzeczy, które jakby możemy z, z, już sobie też planować, nie? Jeżeli przewidujemy, że będzie czyjeś wesele może na przykład, albo jakieś chrzciny, czy tam komunia, wiadomo, bez przesady, ale próbujemy odłożyć jakieś urodziny, nie?
Mhm.
To schodzimy coraz niżej.
No ale choćby, choćby parę groszy na cukierki dla dzieci, prawda?
Tak, tak. No to wiemy, że będziemy zaproszeni, bo nie wiem, to, to od kilku lat już taka tradycja jest, że się odwiedzamy tam z, z rodzeństwem swoim i tak dalej. To, to dobrze jest właśnie to, to fajnie, że ksiądz też o tym wspomniał, bo mi to uciekło. Już sobie takie rzeczy też przewidywać, tak? Że, że kogoś chcemy obdarować, <clears throat> że to tam nastąpi w jakimś miesiącu, no i jakieś takie kwoty już na ten cel też odkładać. Ale taką, myślę, wiodącą tutaj dla nas pozycją budżetową, jak dla nas chrześcijan, myślę, że powinna być też dziesięcina.
No właśnie, ciekawa historia. Jak słyszymy dziesięcina, to już <laughs> troszeczkę mamy gęsią skórkę.
To tak, zaczynają się różne pytania.
Tak, zaczynają się przede wszystkim stereotypy pojawiać w głowie, gdzieś tam pewnie plączące się jeszcze od czasów, kiedy uczyliśmy się w szkole historii.
Mhm.
<laughs> Tak, to, to, to rzeczywiście tak jest.
Tak.
Dziesięcina, ciekawa historia w ogóle.
Jak czytamy Pismo Święte, e, pamiętamy Abrahama, Melchizedeka chociażby.
Tak.
E, wojna, łup. Melchizedek wychodzi błogosławić Abrahama. Abraham każe mu dać dziesiątą część tak, z łupu.
Dziesiątą część z tego, co zdobył.
Część, która przede wszystkim nie jest zapłatą za błogosławieństwo, ale jest, jest temu, który daje dziesięcinę, ona uświadamia, że, że żyje z daru. To jest niesamowita, niesamowita rzecz, jeżeli chodzi o, o takie duchowe rzeczy, duchowe odczucia związane właśnie z finansami. Przez lata Kościół też opierał się na dziesięcinie. Można, oczywiście różnie to bywało w różnych wiekach,
Mhm.
ale dzisiaj w wielu krajach, w Polsce, w wielu wspólnotach, jeżeli chodzi o wspólnotę Kościoła właśnie, dziesięcina obowiązuje. Ja miałem okazję być chociażby kilka razy w Rosji i spotykać się z naszymi kapłanami, misjonarzami, którzy tam pracują. I byłem, byłem troszeczkę, no nie myślałem w ogóle o tym i scena jedna taka, kiedy jeden z parafian przychodzi do, do proboszcza i wręcza kopertę. Ja tak zapytałem o to, jak, jak to jest. No była składka na, na mszy świętej normalnie.
Mhm, mhm.
A on mówi, dziesięcina. I ja, ja trochę zaskoczony byłem rzeczywiście. Tak, jest, jest dziesięcina. Znaczy nazwa pochodzi od tych dziesięciu procent.
Tak, tak.
Jaki to jest procent, trudno powiedzieć, bo, bo ta nazwa się jakoś tak już utarła. Ale, ale jest konkretna część budżetu człowieka, rodziny, która jest przeznaczona na wspólnotę, na wspólnotę parafialną, diecezjalną, jakiś lokalny kościół, dziesięcina, wzięte właśnie z Pisma Świętego. To, to, co obrazuje, że wszystko jest darem Pana Boga, a ja oddaję Panu Bogu to, co najlepsze. No, gdyby, wspominaliśmy kiedyś o tym, przypominam sobie, gdyby podatek dzisiaj był dziesięciną, oj, to nasze budżety by wzrosły niesamowicie, te domowe zostałyby zasilone, bo, bo my dzisiaj jako Ludzie żyjący w tej części świata podatki płacimy nie dziesięć procent, ale, ale trzy, cztery razy dziesięć procent.
Tak. Tylko dużo więcej.
No, ponoć, ponoć troszeczkę się to przesunęło ostatnimi laty, ale wszystko, na co pracujemy właśnie związane z podatkami, kiedyś pracowaliśmy ponad pół roku na to, tak?
Dokładnie. Tak.
A potem
No to są te podatki, które, że tak powiem, są dla nas w miarę jawne, a, no, czyli takie, które wiemy, że płacimy, a potem są jeszcze te ukryte, czyli V A T, akcyza jakaś, nie?
tak, tak, to są,
Nie myślimy na co dzień, że one są ukryte w towarze, ale też je płacimy. Ale myślę, że dziesięcina jest na tyle poważnym tematem, że jeszcze wrócimy do, do kolejnym odcinku.
że, że omówimy ją, tak. Bo to jest, to jest ciekawa, ciekawy temat i warto, warto go dotknąć właśnie z naszej perspektywy. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszamy, więc za tydzień będzie, będzie coś o dziesięcinie.
Dziesięcina.
<laughs> Szczęść Boże.
Szczęść Boże.